Ooh, ooh, yeah. Ooh, yeah. Każdy pyta, jaki sukces ma smak, ja pytam, czemu tak patrzysz? Świat chce ceny, ja chcę tylko ten klimat. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, ale wiem, że chcę tu zostać na noc. Każdy mówi weź, pokaż klasę, a ty mówisz szeptem, że lubisz, gdy tracę kontrolę. Nie wiem, nie wiem, co będzie jutro. Dziś to miasto jest nasze, a jutro to problem. 3 lata hajs odkładałem, żeby w końcu wsiąść w swoje auto. Teraz stoję tu noc i światła grają nam w rytmie. Nie wiem, nie wiem, co przyniesie jutro, ale teraz liczy się moment i to, co mamy tu. Każdy pyta, jaki sukces ma smak, ja pytam, czemu tak patrzysz? Świat chce ceny, ja chcę tylko ten klimat. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, ale wiem, że chcę tu zostać na noc. Każdy mówi weź, pokaż klasę, a ty mówisz szeptem, że lubisz, gdy tracę kontrolę. Nie wiem, nie wiem, co będzie jutro. Dziś to miasto jest nasze, a jutro to problem. Szklanki stukają, bas wali w klatę. Twoje usta mówią więcej niż cały klub. Nie pytasz, dokąd to zmierza, bo dobrze wiesz, że i tak skończy się tam, gdzie chcesz. Auto stoi pod klubem, silnik mruczy w rytm chwili. Nie liczy się kredyt ani stres, tylko energia i my. Nie gramy w miłość, nie gramy w dramat. To tylko impuls i kilka wspólnych minut. Każdy pyta, jaki sukces ma smak, ja pytam, czemu tak patrzysz? Świat chce ceny, ja chcę tylko ten klimat. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, ale wiem, że chcę tu zostać na noc. Każdy mówi weź, pokaż klasę, a ty mówisz szeptem, że lubisz, gdy tracę kontrolę. Nie wiem, nie wiem, co będzie jutro. Dziś to miasto jest nasze, a jutro to problem. Trudne dni zostają gdzieś w tle. My żyjemy chwilą, co przyniesie noc. Nie myślę za dużo, nie szukam winy. Ważne, że jesteśmy tu i teraz razem. Czas pokaże, co będzie dalej. Ale w tej chwili wszystko ma sens. Nie trzeba więcej, nie trzeba planu. Wystarczy oddech, spojrzenie i moment. Każdy pyta, jaki sukces ma smak, ja pytam, czemu tak patrzysz? Świat chce ceny, ja chcę tylko ten klimat. No, nie wiem, nie wiem, ale wiem, że chcę tu zostać na noc. Każdy mówi weź, pokaż klasę, a ty mówisz szeptem, że lubisz, gdy Tracę kontrolę. Nie wiem, nie wiem, co będzie jutro. Dziś to miasto jest nasze, a jutro to problem.